Hej, witam się z Wami na kanale Niegrzeczne Książki, gdzie każda niegrzeczna czytelniczka może się poczuć jak w domu. Dzisiaj kolejny odcinek z naszej autorskiej serii i dzisiaj poopowiadamy trochę o książkach Eweliny Dobosz. Będzie też rozdanie, wszystkie warunki tego rozdania znajdziecie oczywiście w opisie na dole i pamiętajcie, żeby napisać w komentarzu, że akceptujecie regulamin tego rozdania. I zaczniemy od najnowszej książki Eweliny Dobosz, czyli Utraty kontroli, która będzie mieć premierę już 16 czerwca. W Utracie kontroli poznajemy Rafała, mężczyznę, który jest urzędnikiem celno-skarbowym i jego największym celem jest uzyskanie awansu. Żeby było to możliwe, mężczyzna ma jedno zadanie przed sobą, czyli rozwiązać bardzo skomplikowaną sprawę i wszystkie poszlaki prowadzą go do kancelarii prawnej, która jest prowadzona przez zdolną i piękną prawniczkę Agatę. Okazuje się, że ta kobieta ma więcej sekretów niż może się wydawać i czy rzeczywiście jest tak niewinna, jak wygląda, musicie przeczytać i przekonać się same. Jesteśmy pewne, że ta książka niejednokrotnie Was zaskoczy swoimi zwrotami akcji i jeśli pokochacie Utratę kontroli, to mamy dla Was dobrą wiadomość już w sierpniu, czyli 2 miesiące od premiery pierwszego tomu, będzie miał premierę drugi tom, czyli Przekraczanie granic. Wszystkie szczegóły znajdziecie w linkach, które zostawię Wam na dole i oczywiście na profilu Eweliny Dobosz, chociażby na Instagramie albo na Facebooku. Właśnie w tych miejscach możecie być na bieżąco z twórczością tej autorki. Opowiadanie Eweliny Dobosz znajdziecie też w Niegrzecznym Last Minute, czyli w antologii z opowiadaniami niegrzecznych autorek i jednego autora, która będzie idealna na gorące wakacje. W lutym premierę miała książka Droga na szczyt, która mimo mroźnego klimatu rozgrzała wiele niegrzecznych czytelniczek. Poznajemy tutaj Daniela i Liwię, parę, której marzeniem jest zdobycie Mount Everest. To ma być dla nich nowy start, pożegnanie się z przeszłością, która była niejednokrotnie bardzo, bardzo ciężka. Jak poradzą sobie w niesprzyjających warunkach i czy to właśnie te warunki będą ich największym problemem, a może okażą się nimi sprzeczne uczucia. Przeczytajcie Drogę na szczyt, jeśli jeszcze jej nie czytałyście. Podczas świąt zaczytywałyście się w Bardzo cichej nocy, czyli w duecie, który Ewelina Dobosz napisała razem z Emilią Szelest. Małżeństwo Igi nie należy do idealnych, jej mąż jest brutalny i zdradza kobietę, więc ona postanawia się nad nim zemścić. Czy Idze to się uda, musicie przekonać się same.
Tutaj nie było jeszcze oznaczenia hot level, ale jeśli by był, to byłoby to 5 na 5. Ewelinę Dobosz mogłyście też poznać w Nowej Tożsamości i w Straconej Tożsamości. I w tym pierwszym tomie poznawaliśmy Emily i Igora. Emily jest młodą prawniczką, która pracuje w jednej z lepszych kancelarii w Nowym Jorku, ale niestety traci pracę w momencie, kiedy żona jej szefa dowiaduje się o ich romansie. Żona Igora została zamordowana, a wszystkie oskarżenia padły właśnie na niego. Mężczyzna ucieka z Polski i trafia właśnie do Nowego Jorku, gdzie pewnego wieczoru napotyka Emily. Kobieta od razu wie, że coś, jakaś tajemnicza siła przyciąga ją do Igora, ale nie wie, że znajomość z mężczyzną może być niebezpieczna. Dajcie znać, które z tych książek już czytałyście, które podobały Wam się najbardziej. My oczywiście teraz bardzo czekamy na Utratę kontroli, Przekraczanie granic i Niegrzeczne Last Minute. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Mamy nadzieję, że ten film Wam się podobał i pamiętajcie, czytajcie zawsze bez cienia wstydu.